No i okej, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam takiego oto delfinka, tak się prezentuje. Tu ma taką kolbkę i tą kolbką kręcimy i on wtedy działa. Tu były jeszcze w nim cukierki, ale cukierków już nie ma, bo zostały zjedzone. Ale tu można sobie jakieś cukierki, jak ktoś chce, to sobie może tutaj nasypać na przykład tik-taków albo jakieś malutkie, malutkie cukierki, żeby weszły. No to zaczynamy kolbką kręcić i wtedy będzie działało. I to by było na tyle. Jeżeli Wam się ta zabawka spodobała, no to możecie napisać w komentarzach, czy się Wam ta zabawka spodobała, że była fajna. I napiszcie w komentarzach, na ile ją oceniacie, bo ja ją oceniam na 10 na 10, bo jest bardzo fajna i bardzo mi się podoba. No i ja też kiedyś miałam taką podobną zabawkę do tej, tylko to była koza. I ta koza miała takie tutaj takie, to wyglądało jak z jakiejś karuzeli czy z czegoś i ona była na takim czymś, na czymś takim jak to i ją się tak trzymało, tu były baterie i ją się tak trzymało, a ta koza miała te takie wibracje, ona się tak trzepała i grała. I też miała takie coś jak takie śmigiełko jak tutaj.